Po dwóch miarach w New Britannia, z Marcelem dwóch posiedzeniach, w czasie których można było pęknąć ze śmiechu, chociaż zachowywałam powagę jak prawdziwa dama, mam wreszcie kostium. Mój siostrzeniec był wspaniały. O trzy kroki ode mnie, w jednej z tych małych kabin z lustrami dyrygował spódniczarką Leoną i krojczym panem Rej z dezynwolturą, którą podziwiam. Ta zaszewka na biodrze trochę bardziej z tyłu, prawda? Nie, nie trzeba robić spódnicy zbyt długiej, do podłogi to wystarczy, będzie wygodniej chodzić. Pani nie potrafi zresztą jeszcze chodzić w zbyt długich spódnicach. Zaprawione żółcią spojrzenie Klaudynki, która nie mówi ani słowa. Tak rękaw leży dobrze, dwie malutkie półokrągłe kieszonki przy żakieciku, żeby było gdzie wsadzić palec, jak ręce są wolne. Klaudyna, na miłość boską, czy ty nie potrafisz postać sekundę bez ruchu? Nawet fanszetka nie wierciłaby się tak jak ty. Spódniczarka zdumiona, nie wiedziała co myśleć. Przycupnięta na czworakach, na dywanie, spoglądała ku górze, najwyraźniej zadając sobie pytanie, kto to jest nie brat, ale chyba i nie kawaler. A kiedy po ostatniej mierze wyszliśmy razem, Klaudynka sztywna w szmizetce ze stojącym białym kołnierzykiem, w płaskim kapeluszu z rondem, ledwo trzymającym się na niesfornej czuprynie, Marcel powiedział, zerkając na mnie spod oka. Wiem, na kogo wyglądasz, ale zachowam to dla siebie. Dlaczego? Jak już mi powiedziałeś tyle, to możesz powiedzieć i resztę. Nie, szacunek, uczucia rodzinne nie pozwalają mi na to. Ale ten sztywny kołnierzyk i te falujące włosy krótko obcięte i ta dopasowana spódnica, ho, ho, tata gotów jest kręcić nosem. Myślisz, że mu się nie spodoba? Pytam od razu zaniepokojona. Pchi, oswoi się. Mimo pozorów obrońcy moralności, tatuś sam święty nie jest. Nie, dzięki Bogu święty nie jest, ale ma gust. Ja też mam gust, rzuca Marcel urażony. Ty masz przede wszystkim gusta i to szczególne. Śmieje się ledwo otwierając usta. Tymczasem wchodzimy już na smutne schody w domu przy ulicy Jacob. Mój siostrzeniec godzi się zejść ze mną na podwieczorek w moim pokoju, gdzie ustawiamy sobie na kolanach talerzyki z rahatłukum, przejrzałymi bananami i zimne grogi ze słonymi ciasteczkami. Na dworze jest gorąco, a w moim mrocznym pokoiku chłodno. Korci mnie to już od dłuższego czasu i teraz chyba się odważę. Marcelku, co to była za historia w liceum Boileau? Oparty o poręcz niskiego fotela, ze słonym ciasteczkiem w delikatnych palcach, odwraca się zwinnie jak jaszczurka i spogląda na mnie. Policzki ma rozognione, brwi ściągnięte, usta rozchylone z wyrazem zdziwienia. Cóż za śliczny, rozgniewany mały Bóg. Mały jak jedna ziarnka piasku, ale jaki śliczny.
Ach, dosłyszałaś wtedy. Moje gratulacje, słuch masz doskonały. Mógłbym co prawda odpowiedzieć, że to nie twoja rzecz. I owszem, ale jestem zbyt miła, żebyś mi odpowiadał w tak brzydki sposób. Historia w liceum Boileau. Podłość, której nie zapomnę do końca życia. To ci może pozwoli lepiej poznać mego ojca, którego tak lubisz. Zrobił mi coś takiego. Ileż pasji we wzroku tego małego, to niesłychane. Spalam się wprost z ciekawości. Opowiedz mi, proszę. No więc idzie o Charliego, pamiętasz? Czy pamiętam? Otóż tak. Zacząłem chodzić jako ekstern, uczeń, który nie jest w internacie, przypisek tłumacza. Do liceum Boileau. Charlie miał je właśnie za rok skończyć. Wszyscy ci chłopcy niedomyci o czerwonych rękach i w brudnych kołnierzykach przejęli mnie od razu, tylko on jeden. Odniosłem wrażenie, że jest do mnie podobny. Trochę tylko starszy. Patrzył na mnie długo bez słowa, a potem tak jakoś bez żadnej przyczyny zbliżyliśmy się do siebie. Trudno oprzeć się urokowi takich oczu. Nie mogłem uwolnić się od myśli o nim, choć nie śmiałem mu tego powiedzieć, a i on też, widać, nie mógł uwolnić się od myśli o mnie. Szepcze Marcel, spuszczając powieki. Gdyż powiedział ci o tym? Nie, napisał, niestety. Ale słuchaj dalej. Odpisałem mu to i to z jaką wdzięcznością. I od tej pory spotykaliśmy się poza szkołą, u babci i gdzie indziej. Dzięki niemu poznałem i pokochałem milion rzeczy nieznanych mi dotąd. Milion! Och, nie myśl zaraz o jakichś rzeczach łusiowatych, protestuje Marcel, wyciągając rękę. Chodzi mi o wymianę myśli, uwagi na marginesie książek, drobne upominki. Ach, ty pensjonarko! Niech będzie. Ale najważniejsza była ta korespondencja niemal codzienna, aż do chwili, kiedy... Od razu wiedziałam. Tak, ojciec wykradł mi jeden list. Nie można powiedzieć, żebyś przebierał w słowach. Nie, on twierdzi, że podniósł go z podłogi. Ktoś nie tak źle do mnie nastawiony zrozumiałby może, ile w tych wszystkich listowych czułościach było po prostu literatury, ale on wpadł w dziką pasję. Ach, jak sobie o tym pomyślę, czuję się zdolny do najgorszych rzeczy. Uderzył mnie w twarz, a potem poszedł do dyrekcji, żeby, jak powiedział, narobić szumu w szkole. I wtedy poproszono cię, żebyś ją opuścił, tak? Gdyby tylko to, ale nie. To Charliego wyrzucili ze szkoły. Ośmielili się to zrobić. W przeciwnym wypadku ojciec narobiłby pewno szumu w tych swoich piśmidłach, to do niego podobne. Słucham chciwie i zachwycam się. Te rozognione policzki, pociemniałe niebieskie oczy, drżące usta, wyginające się jak do płaczu. Nigdy nie zobaczę dziewczyny równie urodziwej. Twój ojciec zatrzymał ten list, oczywiście. Marcel śmieje się przejmująco. Miał szczery zamiar, ale ja też mam głowę na karku. Dobrałem klucz do jego szuflady i wziąłem co moje. Ach, pokaż mi go, błagam.
Z instynktownym gestem w stronę kieszeni na piersiach mówi. Niestety, moja droga, nie mam go przy sobie. Jestem zupełnie pewna, że właśnie go masz, Marcelku, mój śliczny Marcelku. To tak odpłacasz swojej przyjaciółce za okazane zaufanie? Wyciągam podstępnie ręce w stronę jego kieszeni i spoglądam na niego tak przymilnie, jak tylko potrafię. Och ty, panno szperalska, nie chcesz chyba zabierać mi go siłą, coś podobnego. Zostaw, Klaudynko, złamiesz mi paznokieć. Dobrze pokażę ci ten list, ale zapomnisz o nim zaraz po przeczytaniu. Przysięgam na głowę Łusi. Wyciąga zielony damski portfelik i wyjmuje z niego starannie złożone arkusiki bibułki zabazgrane drobniutkim pismem. Posmakujmy, jak też pisze Charlie Gonzales. Kochany, wyszukam to opowiadanie Auerbacha i przetłumaczę ci fragmenty, gdzie jest mowa o miłosnej przyjaźni dwóch chłopców. Niemiecki znam jak francuski, nie będę miał więcej żadnej trudności w tłumaczeniu i prawie tego żałuję, bo słodko by mi było pomęczyć się trochę dla ciebie, mój najmilszy i jedyny. Och tak, jedyny, niepodzielny władca mego serca, wyłączny przedmiot mego zachwytu. I pomyśleć, że twoja zazdrość wciąż żywa znów się żachnęła. Nie mów mi, że nie umiem czytać między wierszami twoich listów, tak jak umiem czytać w twoich oczach. I wiem dobrze, co znaczy te kilka poirytowanych słów o nowym przyjacielu o lokach zbyt czarnych, z którym rozmowa tak mnie pochłonęła, gdy wychodziliśmy o czwartej. Tego rzekomego nowego przyjaciela prawie że nie znam. Chłopaczek o lokach zbyt czarnych. Dlaczego zbyt? To Florentyńczyk Giuseppe Bocci. Rodzice umieścili go na pensji u B, tego słynnego profesora, by ustrzec go przed deprawującym wpływem kolegów. Niektórzy rodzice rzeczywiście miewają nosa. Ten mały opowiadał mi o zabawnym studium psychologicznym poświęconym przez jednego z jego współziomków tematowi amicities di collegio, które ten zaalpejski Krafft-Ebing określa jako mimetyzm popędu płciowego, gdyż czy to Włosi, czy Niemcy, czy Francuzi, wszyscy ci materialiści wykazują jak najobrzydliwszą konowalską głupotę. Ponieważ broszurka zawiera parę zabawnych obserwacji, Giuseppe pożyczy mi ją, poprosiłem o nią. Dla kogo? Dla ciebie oczywiście, a ty mi za to odpłacasz takim paskudnym podejrzeniem. Przyznajesz, że byłeś niesprawiedliwy? To mnie pocałuj. Nie przyznajesz? W takim razie ja ciebie pocałuję. Ileż już książek napisano traktujących w sposób mniej lub bardziej niezręczny o tym zagadnieniu, ponad wszystkie inne złożonym i pociągającym. By utwierdzić się w wierze i religii moich zmysłów, przeczytałem znów płomienne sonety Szekspira do hrabiego Pembroke, nie mniej pełne ubóstwienia sonety Michała Anioła do Cavalieriego. Zajrzałem, by się pokrzepić do Montaigne'a, Tennysona, Wagnera, Walta Whitmana i Carpentiera.
Mój chłopaku smukły, mój posążku ciepły i gibki, całuję twoje trzepotliwe powieki. Wiesz, że cała ta przeszłość, którą poświęciłem ci bez wahania, cała ta przeszłość pełna upadlającego rozciekawienia, wstrętnego mi teraz, cała ta przeszłość wydaje mi się dzisiaj koszmarem bolesnym i odległym. Tylko ty jeden jesteś. Twoja miłość wynosi mnie ku szczytom i rozpłomienia. Psiakość. Został mi tylko kwadrans na przestudiowanie konceptualizmu Abelarda. Szczególne to musiały być koncepty u tego kapłona. Twój ciałem i duszą, Charlie. Koniec. Co mam powiedzieć? Czuję się trochę onieśmielona tymi historiami chłopczyńskimi. Wcale się nie dziwię, że ojciec Marcela też się żachnął. Och, wiem aż za dobrze, że mój siostrzeniec to kąsek ekstra smakowity. Ale tamten, ten Charlie, plagiator i gaduła, którego Marcel całuje mimo jego czarnych wąsików. Myślę, że Marcel nie powinien być brzydki, gdy go całować. Zerkam na niego z dołu, zanim jeszcze oddam mu list. Nie zwraca na mnie najmniejszej uwagi. Nie zamierza pytać mnie o zdanie. Z brodą wspartą na dłoni pochłonięty jest własnymi myślami. Jego podobieństwo do mojego kuzyna wujka jest w tej chwili tak oczywiste, że czuję nagłe skrępowanie i oddaję list. Twój przyjaciel umie pisać ładniej niż Łusia. Tak, ale powiedz, czy nie jesteś oburzona tak idiotyczną karą dla takiego niezwykłego Charlie? Może nie tyle oburzona, co zaskoczona, bo ostatecznie Marcelek jest tylko jeden na świecie, ale przypuszczam, że takich Charlie jest w szkołach więcej. Więcej, daj spokój, Klaudynko. Nie zamierzasz chyba przyrównywać go do tych zepsutych sztubaków, którzy... Ach, daj mi się czegoś napić i jeszcze jedno rachatłuku. Aż mi się gorąco zrobiło od tych wszystkich myśli. Ociera twarz cienką niebieską chusteczką, a że podsuwa mu usłużnie kieliszek zimnego grogu, odkłada portfel na wyplatany stolik, opiera się, drżący jeszcze z podniecenia i pije małymi łykami. Pojada różane rachatłukum, pogryza słone ciasteczko i zatapia się we wspomnieniach o swoim Charlie, a ja dręczona ciekawością, dręczona tak, że aż miałabym ochotę krzyczeć, zadaję sobie pytanie, jakie jeszcze inne listy są w zielonym portfeliku. Nachodzi mnie czasem, nieczęsto Bogu dzięki, taka wstrętna i nieprzeparta chętka, równie dojmująca jak pokusa kradzieży. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że jeżeli Marcel przyłapie mnie na grzebaniu w jego korespondencji, będzie miał prawo mną pogardzać i skorzysta z niego, lecz na myśl o tym nie oblewam się rumieńcem wstydu, jak to było w każdej powiastce szkolnej. Wszystko jedno, spróbujemy. Niby to przez nieuwagę stawiam talerzyk z ciastkami na kusicielskim portfelu. Jak się uda, to się uda.
Klaudynko, mówi Marcel, powracając do rzeczywistości. Babcia uważa, że jesteś bardzo dzika. To prawda, nie umiem z nią rozmawiać, co ja poradzę, nie znam jej właściwie. Och, to nie ma zresztą żadnego znaczenia, Boże, jaka ta fanszetka robi się okropna. Cicho, moja fanszetka jest zawsze śliczna. Bardzo lubi twojego ojca. Nic dziwnego, jest taki sympatyczny. Po tej miłej uwadze wstaje. Wkłada batystową szmatkę do lewej kieszeni. Nie, nie przypomniał sobie. A teraz niech już idzie prędko. Na sekundę nawiedza mnie wspomnienie o listach miłosnych Anne, które w podobnym napadzie ciekawości wyciągnęłam niegdyś na pół spalone z pieca w szkole i nie czuję najmniejszych wyrzutów sumienia. Zresztą Marcel mówił z drwiną o ojcu, to paskudny chłopak. Już idziesz? Tak, muszę. Zapewniam cię jednak, że zawsze wychodzę stąd z żalem, bo powiernica z ciebie wymarzona i tak mało kobieca. Rozkoszny. Odprowadzam go aż do drzwi wejściowych, by się upewnić, że skoro dobrze je zamknę, nie będzie mógł wrócić bez dzwonka. A teraz prędko do portfeliku. Pachnie ładnie, pewno perfumami Charliego. W jednej przegródce podobizna Charliego, format pocztówkowy. Charlie do pasa, ramiona nagie, czoło przepasane antyczną przepaską i data 28 grudnia. Zajrzyjmy do kalendarza. 28 grudnia świętych młodzianków. Kalendarzowy traf płata czasem niezłe figle. Garść pneumatyków. Pismo podłużne i pretensjonalne, ortografia pospieszna, randki to naznaczane, to odwoływane, dwa telegramy z podpisem Juliusz. Anne otworzyłaby szeroko usta ze zdumienia. Obok tej korespondencji fotografia kobiety. Kto to? Stworzonko urocze, szczupłe aż do przesady. Wąskie w biodrach, w czarnej koronkowej sukni naszywanej pajetkami, z dyskretnym dekoltem. Palcami przesyła pocałunek. U dołu ten sam podpis Juliusz. Coś podobnego, więc mężczyzna? Przyjrzyjmy się dobrze. Natężam wzrok, biegnę po czcigodną trójlupę tatusia, przeprowadzam szczegółowe oględziny, dłonie ma Juliusz w przegubach trochę grubokościste, ale ostatecznie nie aż tak, jak choćby Marysia Belom, żeby wymienić tylko ją. Biodra nie są w żadnym razie męskie, ani te krągłe ramiona także nie, a jednak mięśnie szyi koło ucha wprawiają mnie w rozterkę. Tak, to jest szyja Efeba, teraz widzę. A wszystko jedno, szukajmy dalej. Na papierze, jakiego używają kucharki, stylem kuchennym, oto jakieś niezrozumiałe wskazówki z błędami ortograficznymi trącącymi kuchnią. Względem tego, co pytasz, to moim zdaniem lepiej, żebyś na ulicę Traversier nie chodził, ale do Leona śmiało ze mną iść możesz, to koło tej piwiarni, co ci mówiłam, i bardzo tam jest przyjemnie i możesz Spotkać różne osoby, woltyżerów z Merdano itd. Co do Ernestyny i Charason, to ci radzę, miej na nie oko. Wiktoryna, nie wiem, ale jeszcze chyba ciągnienia nie było. O tem hotelu na Lafitte musiała ci już babka mówić, że można. Co za światek! To te męty poświęcił Charlie Marcelowi i ośmiela się poczytywać to sobie za zasługę. Najbardziej jednak zdumiewa mnie, że mój siostrzeniec nie brzydzi się tymi resztkami po różnych Ernestynach, artylerzystach itd. Pojmuje za to doskonale, że Charlie, który dość miał wreszcie Juliuszów zbyt łatwych, swoją drogą ta fotografia to coś zupełnie nieprawdopodobnego, przyjął z zachwytem coś tak dla nowego jak ten młodziutki chłopaczek, przynoszący mu uczucia jeszcze nietknięte i skrupuły, które rozkosznie jest przezwyciężać. Tak, Charlie jest dla mnie zdecydowanie wstrętny. Mój kuzyn wujek miał świętą rację, że przyłożył się do usunięcia go z liceum Boileau. Taki brunet jak on na pewno musi być obrośnięty na piersiach. Melanio, prędziutko weź fiakra i pędź do cioci. Zawieziesz Marcelowi tę paczuszkę i list, który właśnie pisze. Nie zostawiaj tego u konsjerżki. Serce moje, list, jakże ja bym mogła zostawić śliczności ty moje, nie kłopotaj się nic, oddam. Moja w tym głowa, że nikt się o niczym nie dowie. Mogę jej zaufać. Oddana mi jak zawsze teraz myśli z uniesieniem, że zrobię wreszcie decydujący krok. Nie wyprowadzam jej z błędu. To jej sprawia taką przyjemność. Swoją drogą to prawda, że fanszetka robi się wręcz śmieszna. Zgodziła się na swój paryski koszyk, ale musiałam jej tam włożyć kawałek welwetu z mego dawnego szlafroka. Mnie go i ugniata energicznie, przeciąga po nim pazurkami, wygrzewa, zbity w kulkę pod sobą lub też liże, dumając o przyszłej rodzinie. Suteczki jej nabrzmiewają i robią się bolesne. Nigdy jej teraz nie dosyć głaskania, pieszczotek, jak mówią u nas w Montigny. Uradowana Melania przynosi mi liścik od Marcela, podziękowanie za odesłany portfel. Dziękuję ci, kochana, nie niepokoiłem się, chyba że nie, widząc, że portfel jest w twoich rączkach, które serdecznie całuje dyskretna Klaudynko. Dyskretna Klaudynko, to może być równie dobrze ironia, jak i prośba o milczenie. Tatuś pracuje z panem Maria, to znaczy zamęcza biednego chłopca, każąc mu przewracać od góry do dołu całą bibliotekę. Zaczęło się od tego, że przy akompaniamencie soczystych przekleństw przybił najpierw 12 półek na książki formatu osiemnastki. Spisał się wspaniale, tyle tylko, że kiedy pan Maria, cichy, oddany i zakurzony, chciał ustawić książki, okazało się, iż tatuś pomylił się o 1 centymetr w odstępach i książki nie mogły się zmieścić. Trzeba więc było odbijać wszystkie półki prócz jednej.
Można sobie wyobrazić, ile się przy tym rozlegało krwi i piorunów. Pękałam ze śmiechu na widok tej klęski, a pan Maria powiedział tylko z niezmąconą cierpliwością, ach, to nic nie szkodzi, przybijemy półki w trochę większych odstępach. Dostałam dzisiaj całe pudło nadziewanych czekoladek. Tak, i list od mego kuzyna wujka. Moja miła przyjaciółeczko, nie pogniewasz się chyba o to słodkie zastępstwo. Twój stary wujek musi wyjechać na tydzień, 10 dni w interesach. Po powrocie, jeśli zechcesz, zwiedzimy inne jeszcze miejsca rozrywek kiepsko przewietrzane. Nie zapominaj o Marcelu, który nie żartuje wcale, bardzo zyskuje przebywając w twoim towarzystwie. Całuję łapki prawem wujaszka. Tak? Otóż nie żartuję wcale. Wolałabym nie mieć czekoladek, a mieć wujka. Albo też mieć i wujka, i czekoladki. Są zresztą wyśmienite. Łusia sprzedałaby się za połowę tej torby. Fanszetka, bo cię zamorduję, jak nie przestaniesz, ten potwór. Wsuwa łapkę aż nazbyt zręczną, ale nic z tego. Dostaniesz tylko czekoladową otoczkę. Ja grubym końcem nowego pióra wybiorę już krem ze środka.